Wydaje mi się, że wojna w Syrii pokazuje, jak ta technologiczna strona modernizowania się Bliskiego Wschodu została wykorzystana do tego, żeby no stworzyć taką no propagandową maszynę naprawdę na skalę, uważam, dość bezprecedensową. To znaczy naprawdę przekopanie się do jakichś takich krytyczniejszych opracowań przez tą naprawdę jakąś taką chmurę no, propagandy bardzo wyrafinowanej, bym powiedział, i też bardzo chwytającej za umysł i serce czasami, no było bardzo trudne i tak jak wspominałem, no do dzisiaj mam poczucie, że nie dyskutujemy na temat tej wojny na takim neutralnym terenie. Tak? To znaczy, że ten teren jest potwornie zmilitaryzowany, że te informacje podlegają no takim szeregom szantaży emocjonalno-politycznych, które nie pozwalają w ogóle krytycznie spojrzeć na coś, co wydaje się no konieczne, prawda? To znaczy, że no dzieje się jakaś bardzo tragiczna sytuacja i dotarcie do jakichś takich no w miarę rzetelnych i obiektywnych informacji powinno wszystkich interesować. A tu się okazuje, że chyba tak trochę nie było.